Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson i dzisiaj będziemy mówić sobie dalej o Etsy. W ostatnim filmie mówiliśmy o fazie pierwszej i drugiej zakładania sklepu. I teraz, kiedy ten sklep już mamy założony, kiedy mamy opisany, kiedy mamy w tym sklepie banerek i mamy pierwsze produkty, przechodzimy do fazy trzeciej. I faza trzecia jest po prostu fazą najważniejszą. Faza trzecia to samo prowadzenie sklepu. I bardzo często jest tak, że niektóre osoby zapominają po prostu o tej fazie. Uważają, że jeśli mają już przygotowany sklep z opisem, banerem i produktami, to po prostu sklep sam się będzie kręcił, wszystko samo się będzie sprzedawać i odchodzą na jakiś czas od tego sklepu, po prostu nie interesują się. Jakkolwiek, tak jak powiedziałam, ta faza jest najważniejsza. Po prostu teraz dopiero zaczyna się działalność w tym sklepie. Teraz dopiero zaczyna się to, co jest interesujące. I na co musimy zwracać uwagę w tej trzeciej fazie, żeby ten sklep nam funkcjonował. Oczywiście przede wszystkim koncentrujemy się na sprzedaży naszych produktów, dlatego że produkty same nie będą się sprzedawać. I sprzedaż produktu składa się z różnych elementów i o tych elementach będziemy mówić w tym filmie. Najważniejszy w naszym sklepie jest produkt. Im więcej tych produktów, oczywiście tym lepiej, dlatego że wtedy mamy procentowo więcej produktów na Etsy i ktoś, szukając czegoś, może trafić na dany produkt i poprzez ten produkt może trafić do naszego sklepu, a to może spowodować, że wybierze inny produkt w tym sklepie. Niekoniecznie akurat musi to być ten, który znalazł na samym początku. Czyli po prostu im więcej mamy produktu, tym prawdopodobieństwo, że zostanie jakiś produkt z tych sprzedany, jest większe. Ale to nie wszystko, dlatego że czasami można mieć o wiele mniej produktów, a i tak lepiej sprzedawać niż ktoś, kto ma więcej produktów i to niekoniecznie musi zależeć od charakteru produktu, bo oczywiście pewne produkty jest trudniej sprzedać, inne produkty jest łatwiej sprzedać. Ale jeśli mamy taki produkt w sklepie na Etsy, to po prostu musimy ten produkt dobrze opisać. I w opisie produktu bardzo ważny jest tytuł produktu. Tutaj staramy się napisać w tytule produktu jak najwięcej. Ten tytuł jest o wiele lepszy niż ten, dlatego że tutaj nie ma za dużo informacji. Oczywiście, że ktoś może znaleźć ten produkt akurat szukając czegoś na walentynki, ale niekoniecznie. Ktoś akurat może szukać czegoś konkretnego i na przykład nazwać właśnie ten pojemnik nie naczyniem, ale miską czy nawet doniczką. Dlatego w opisie musimy użyć jak najwięcej słów, które opisują dany produkt. Jak na przykład tutaj napisałam, że to jest szal, napisałam, że to jest neck warmer, napisałam o tym, że jest to szal z ażurem, podałam nazwę, a także podałam, że to jest wzór i także to, że można samemu sobie zrobić na drutach. Więc tutaj jest o wiele więcej informacji w tym tytule niż tutaj. Dlatego, że tu jest napisane, że to jest tylko naczynie, nadaje się jako prezent na walentynki. A można by tutaj dodać więcej takich słów, które by opisały ten produkt, wykorzystać po prostu to miejsce. Dlatego w tytule piszmy jak najwięcej możemy. Następnie tutaj na dole mamy podane, jakie tagi są użyte w opisie tego produktu. Tagi są bardzo ważne, są to słowa, które opisują dany produkt. Więc tutaj mamy, że to jest miska, tutaj mamy, że to jest naczynie, z jakiego materiału jest, małe naczynie, ale na przykład można by te tagi użyć właśnie tutaj w tytule, bo jest na to miejsce. Tak jak ja, moje tagi są tutaj. I tutaj użyłam większych możliwości do opisania tej chusty, niż ta osoba użyła tutaj. I wykorzystajcie wszystkie możliwe tagi i jeśli możecie, używajcie podwójnych słów. Więcej podwójnych słów, dlatego że podwójne słowa są jakby konkretniejsze. Dlatego, że podwójne słowa są konkretniejsze i łatwiej są wynajdowane, po prostu jest większa możliwość, że, że produkt będzie znaleziony, niż gdy piszemy słowa pojedyncze. W tagach nie używamy tylko opisu produktu, ale użyjmy także nazwę, z jakiego materiału jest zrobiony produkt. To także można wykorzystać, dlatego że ktoś akurat może szukać tego konkretnego materiału. Można także użyć koloru, tutaj, jak ta osoba użyła, techniki, jaką jest wykonane i innych podobnych rzeczy. Po prostu pomyślcie, co też klienci mogą szukać, jak mogą opisać Wasz produkt, którego szukają nie tylko w Etsy, ale także w Google'ach. Dlatego, że sam proces szukania zaczyna się od tego, że nie wszyscy szukają od razu na Etsy, jeśli coś chcą kupić, ale szukają przede wszystkim na Google'ach. I Google mogą wybrać właśnie Wasz produkt do pokazania, że on znajduje się na Etsy. Więc dana osoba nie musi znaleźć Waszego produktu na Etsy, może znaleźć na Google'ach, ale żeby ten produkt był znaleziony, właśnie ważny jest tutaj ten tytuł, aby słowa, ważne słowa opisujące Wasz produkt były zawarte tutaj w tytule.
dlatego że jest to także tytuł, który Google pokazują. Ważne są też te tagi na dole, te same słowa prawie, które znajdują się w tytule, które są ważne do opisania produktu, ale także bardzo ważny jest sam opis danego produktu. Dobrze, jeśli te słowa główne znajdują się tutaj w opisie i dobrze, jeśli najważniejsze cechy, najważniejsze słowa znajdują się na samym początku tego opisu. I jeśli chodzi o opis, opis też jest bardzo ważny. Postarajmy się, aby ten opis zawierał najwię-, najwięcej informacji opisujących dany produkt, czyli co to jest, z jakiego materiału jest wykonane, w jakim kolorze, do czego służy, a także rozmiar danego produktu, dlatego że rozmiar jest bardzo ważny. Dobrze jest także pokazać rozmiar na jakimś zdjęciu, żeby było porównanie danego produktu z czymś innym. Jak tutaj na przykład mamy bardzo ładnie pokazane te części do robienia biżuterii leżące na linijce. Po prostu od razu widzimy, jaka jest ich wielkość, dlatego że czasami, ja przynajmniej się z tym <laughs> spotkałam, że mierzone kółko ja mierzę w jakiś inny sposób i wychodzi mi inny rozmiar niż jest w rzeczywistości. Może nie same kółeczka, ale na przykład różnego rodzaju zapięcia. Nie wiem, jak się mierzy, czy się mierzy z, tutaj z tym kółeczkiem, czy się mierzy bez, bez kółeczka. I bardzo często wychodzi na to, że ja po prostu źle zamawiam. W opisie dobrze jest, żeby ten opis nie był taki zbity, żeby był rozłożony na akapity. Tak jak powiedziałam, najważniejsze rzeczy na górze. Żeby cały opis był podzielony w pewien sposób na sekcje. Tutaj też jest podzielony w ten sposób. To daje większą przejrzystość i po prostu chce się czytać. I też ten opis powinien być wyczerpujący, zawierać jak najwięcej informacji, ale jednocześnie niech ten opis nie będzie nudny. Pisz, jakbyś pisał do przyjaciela, żeby zainteresować swoim produktem, a nie tylko napisać same fakty. I dobrze jest także podlinkować takiego opisu. Tutaj na przykład jest link do całego sklepu, do samego sklepu. Tutaj także można podlinkować także w ten sposób, że jeśli mamy kolczyki, to możemy w opisie umieścić link, który prowadzi nas do wisiorka, który po prostu jest zrobiony w takim samym stylu jak na przykład te kolczyki. Albo możemy podlinkować do innych kolczyków, napisać, jeśli chcesz zobaczyć więcej kolczyków, to możesz kliknąć tutaj lub też coś takiego, jeśli chcesz na przykład zobaczyć więcej produktów z kamieniem lapis lazuli, to także możesz kliknąć tutaj, dlatego że może się okazać, że ktoś szuka produktów z tym konkretnym kamieniem, albo też produktów ze srebra, czy produktów ze złota. Jeśli chodzi o produkty, o opisy samego produktu, to bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne na Etsy są zdjęcia. I teraz zacznijmy od tego, żeby wykorzystać tutaj wszystkie możliwe miejsca na zdjęcia. Tu jest pięć miejsc, możemy mieć pięć zdjęć, dlatego że niektórzy nie wykorzystują. Po prostu wykorzystujmy wszystkie możliwe miejsca na zdjęcia i na przykład nie muszą to być zdjęcia tylko samego produktu, ale na przykład może to być zdjęcie, tutaj mamy zdjęcie tych rzemyków, tutaj, a na końcu mamy także zdjęcie opakowania. Pokażmy po prostu, jak pakujemy nasze produkty. To może być bardzo interesujące po prostu pokazanie, jak produkt przychodzi opakowany. I teraz jeśli mówimy o zdjęciach, to po prostu postarajmy się, żeby te zdjęcia były naprawdę dobrze wykonane. To jest, powiedziałabym nawet, pięćdziesiąt procent sukcesu. Pokazanie produktu w bardzo interesujący i bardzo czysty sposób na zdjęciu. Na przykład, żeby wszystkie zdjęcia były robione w podobnym stylu, na podobnym tle. To też daje jakiś wizerunek sklepu, żeby tło było kolorystycznie dopasowane, na przykład nawet baneru sklepu. Tutaj na przykład ten sklep w ogóle nie ma baneru i bardzo szkoda. Tutaj mamy bardzo ładne zdjęcia biżuterii, które są na białym tle. Niektóre są na czarnym tle, ale rozumie się, że mogą być słabo widoczne na tle białym, chociaż ja i tak bym spróbowała, żeby wszystkie były robione na tym samym tle, bo to wygląda troszeczkę dziwnie, jeśli mamy nagle tutaj bardzo ładne białe tło, a tutaj mamy czarne. I niektórzy uważają, że trzeba mieć dobry aparat do tego, żeby robić zdjęcia. To nie jest tak do końca prawda, dlatego że dzisiaj można zrobić dobre zdjęcia nawet telefonem, ale dobrze mieć jakiś program do obróbki zdjęć, dlatego żeby rozjaśnić przede wszystkim czasami te zdjęcia, na przykład tło, żeby uwypuklić kontrast, żeby jakoś podkolorować troszeczkę, dlatego że czasami kolory mogą wyjść troszeczkę mdłe w zależności od światła, ale w programie do obróbki zdjęć można po prostu czasami bardzo prostymi chwytami poprawić te zdjęcia. Jako główne zdjęcie tutaj, jako zdjęcie pierwsze, które pokazane jest na stronie głównej sklepu, wybierzmy po prostu najlepsze zdjęcie. Można bardzo ładnie skomponować zdjęcia w taki sposób, żeby pokazać kolczyki na zdjęciu, ale także pokazać je na danej osobie, jak wyglądają. Mogą to być zdjęcia, które są tutaj obok siebie, ale na przykład możemy wykorzystać ten sposób, jeśli chcemy pokazać jeszcze więcej zdjęć danego produktu. Tutaj mamy na przykład pokazany naszyjnik i na szyi, a także na tle, na białym tle. Tutaj mamy jeszcze jeden naszyjnik na szyi, a także mamy pokazane opakowanie. Bardzo ładnie to jest pokazane. Nie tylko samo opakowanie, ale to zdjęcie jest bardzo dobrze zrobione. Tutaj mamy też pokazane kolczyki, które pasują do danego naszyjnika i zobaczymy, tu jest właśnie link do tych kolczyków. Bardzo ładnie jest to zrobione. Pokazane są nawet kolory, jakie są możliwe do wyboru i tutaj można wybrać kolor. Wykorzystujmy także do promocji święta, które się pojawiają, na przykład walentynki. Tutaj mamy od razu słowo walentynki w opisie produktu i przy okazji mamy też zniżkę z okazji walentynek. I tutaj mamy też z okazji walentynek zniżkę na ten produkt. Tutaj także mamy to zdjęcie takie podwójne. Po prostu róbmy też różne promocje, różne kupony, na przykład z okazji jakichś świąt. I jeśli sprzedajemy na Etsy, to zainteresujmy się troszeczkę, jakie są inne święta w innych krajach, żeby wykorzystać. Na przykład po prostu można się troszeczkę bliżej zainteresować, żeby wykorzystać właśnie ten okres przed tymi świętami do tego, żeby umieścić w opisie tytułu, a także w opisie produktu nazwę tego święta i w ten sposób po prostu mieć jeszcze jedną okazję do sprzedaży. Dlatego wiadomo, że wiele osób, które sprzedaje na Etsy, są to przede wszystkim prezenty A wiadomo, że prezenty są sprzedawane najwięcej w okresie różnych świąt. Teraz to, o czym mówiłam wcześniej, pakowanie. Jeśli otrzymamy jakieś zamówienie, to po prostu musimy to wysłać. Mamy już na pewno opracowane, w jaki sposób wysyłamy do klientów, ile kosztuje przesyłka. O tym mówiliśmy wcześniej, ale kiedy wysyłamy nasze produkty, dobrze, żebyśmy nie włożyli tylko danego produktu do jakiejś paczki, do jakiejś torebki i wysłali, ale żebyśmy mieli wokoło tego produktu jakiś system pakujący, który by przedstawiał także w jakiś sposób nasze produkty, który by reprezentował naszą markę. Dobrze mieć na przykład chociaż wizytówki, wizytówki naszej firmy, wizytówki naszej marki, którą możemy włożyć z danym produktem. Możemy także ładnie opakować, jeśli nie stać nas na takie tematyczne opakowania z nazwą firmy, z jakimś logo naszej firmy. Możemy zrobić na przykład naklejki tylko, po prostu, które możemy naklejać na opakowanie, logo naszej firmy i z nazwą naszej firmy. Możemy zrobić karteczki, które można przywiązać albo przewiązać przez produkt. Możemy zrobić także instrukcję obsługi danego produktu z krótkim opisem, ale także z logo naszej firmy. Tak wygląda na przykład zdjęcie, jak jest zapakowane, jak ta osoba wysyła. Po prostu każdy wie, że jeśli przyjdzie paczka właśnie takiego wyglądu, to jest od tego sprzedawcy. Tutaj widać małe logo na karteczce. To bardzo fajne zdjęcie też pokazane, jak wszystko jest zapakowane w środku. Jeśli wysyłasz do klienta, powiadom o tym, że już jest produkt wysłany i poproś nawet o powiadomienie, że klient otrzymał ten produkt i poproś także o feedback. Feedback to są referencje, gdzie osoby opisują, czy były zadowolone, czy były niezadowolone z przesyłki, z produktu, z obsługi sklepu i miejmy nadzieję, że po prostu nasi klienci będą zadowoleni. Jeśli nie będą, to może być to znak, że trzeba coś poprawić. I teraz tak, mówiliśmy o tym, jak ważny jest opis, jak ważny jest opis tytułu, jak ważne są tagi do danego produktu, ale to nie wystarczy. To jest częścią promocji, gdzie możemy być znalezieni w Etsy albo przez Google, ale musimy promować nasz sklep poza Etsy. I tutaj przychodzą nam na ratunek media społecznościowe, media socjalne, takie jak na przykład Facebook, Pinterest, Twitter czy blog. Dobrze jest, jeśli mamy swój blog, pisać o produktach, że mamy produkty i sprzedajemy na Etsy i linkować. Przede wszystkim linkować. Pokazujmy też nasze produkty na Facebooku. Facebook jest królem wszystkich mediów społecznościowych i po prostu na Facebooku musimy być, ale jeśli pokazujemy produkty na Facebooku, to podlinkujmy ten produkt z Facebooka także do naszego sklepu, żeby ktoś, kto jest na Facebooku, miał po prostu możliwość znalezienia danego produktu na Etsy, żeby nie musiał szukać, ale po prostu jednym kliknięciem z Facebooka znalazł się w sklepie i mógł dany produkt kupić. Pinterest także jest bardzo dobry i tutaj, kiedy mamy produkty, to ktoś może pinować. My też możemy pinować nasze produkty od razu na nasze własne tablice. Także wykorzystujmy przede wszystkim te media społecznościowe, w których możemy pokazywać nasze dobre zdjęcia, czyli Pinterest, Facebook, Instagram, także blog. Możemy także pokazywać na Twitterze, teraz można pokazywać zdjęcia na Twitterze. Także reklama, wizytówki, reklama w mediach socjalnych. Wcześniej mówiłam o różnych zniżkach, kuponach, no ale niekoniecznie muszą być one robione tylko z okazji jakichś świąt. Nie zawsze trzeba zrobić zniżki z okazji świąt, ale na przykład możemy zrobić jakieś zniżki z okazji rocznicy założenia naszego sklepu, czy z okazji sprzedania pięćdziesiątego produktu, czy z okazji osiągnięcia stu lajków na naszej stronie na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Mogą to być też giveaways, czyli obdarowywanie, rozlosowanie naszych produktów, ale nie przesadzajmy z tym za bardzo też, żeby ludzie nie przyzwyczaili się, że u nas można dostać rzeczy tylko za darmo. Co jeszcze jest ważne? Ważne jest budowanie społeczności. Wiadomo, że bez budowania społeczności nie będziemy sprzedawać, ponieważ w takim przypadku będziemy skazani tylko na sprzedaż tym osobom, które nas znajdą gdzieś, ale chodzi o to, żeby zbudować jakąś społeczność, utrzymywać w jakiś sposób kontakt z tymi osobami, które już od nas kupiły, ale także budować społeczność na Etsy. I na Etsy mamy na przykład różnego rodzaju forum, gdzie możemy zadawać pytania, gdzie możemy się angażować, gdzie możemy zwracać na siebie uwagę, gdzie możemy budować swoją markę.
Na Etsy mamy także Teams, mamy na przykład Etsy Poland Team, gdzie są takie, to są takie grupy, do których możemy się po prostu zapisać, gdzie możemy konwersować z innymi członkami i po prostu promować się w tych grupach lub pomagać sobie po prostu wzajemnie. Dlatego nie bądźcie sami, budujcie społeczność, budujcie swoją markę na Etsy. Pokażcie po prostu, że jesteście i że wasze produkty są dobrymi produktami. Na Etsy mamy także Etsy blog, z którego można dowiedzieć się niektórych fajnych rzeczy, gdzie także można komentować na przykład i komentując wpisy na Etsy blogu pokazuje się nasz awatarek, tutaj nasze zdjęcie, które mamy, i to powoduje, że też jesteśmy w pewien sposób zauważalni, chociażby wśród tych osób, którzy piszą na tym blogu, którzy ten blog czytają. Widzicie, wiele osób bardzo dużo nie pisze, nawet nie rozpisuje się, tylko po prostu króciutko, po to tylko, żeby się pokazać. Także to jest trzecia faza posiadania sklepu na Etsy. To jest po prostu samo promowanie swojego sklepu, działalność w tym sklepie, po prostu rozwijanie swojej firmy, sprzedaż swoich produktów, budowanie tego sklepu, rozbudowywanie, rozwijanie tego wszystkiego, żeby to dobrze działało, obserwowanie tego, co działa i tego, co nie działa, próbowanie różnych innych możliwości i po prostu włóżcie serce w swoje produkty i w sprzedaż na Etsy, dlatego że na pewno możecie osiągnąć sukces w tym miejscu, jeśli tylko Wasze produkty są ładne, potrzebne i Wasze zdjęcia dobre i robicie dobre opisy, dobrą promocję i budujecie swoją markę. Dziękuję bardzo.